No cześć kochani, ja jestem Przemek, a dzisiaj pora na keto zakupy w Biedronce. Jakiś czas temu wrzuciłem vloga z keto zakupów w Kauflandzie. Jeżeli nie widzieliście, to link zostawiam Wam tutaj na dole w opisie tego filmu. Natomiast dzisiaj właśnie będziemy w Biedronce i zobaczycie, jakie keto rzeczy można kupić w słynnej Biedronie. Lecimy. Antipasti, zielone papryczki nadziewane serkiem. Zajebista sprawa, ponieważ węglowodanów mają tylko 1 gram. Natomiast tłuszczy 17. Super przekąska. Warzywa na patelnię po turecku oraz po indyjsku. Parówki z szynki Krakusa. Te akurat są w miarę spoko, w miarę, bo mają 90% mięsa. Natomiast takie berlinki już mają 71 albo 72. Dlatego wybierając parówki kierujmy się, oprócz tego, że tam jest dużo chemii, no jednak niestety jest, ale żeby było jak największa ilość mięsa. Pieczarki, oczywiście tak jak mówiłem właśnie na poprzednim moim vlogu z keto zakupów, pełnią rolę gąbek, że wchłaniają tłuszcz i generalnie same w sobie nie mają żadnych kalorii. Truskawki mrożone, na razie jeszcze mrożone, węglowodany 7 gram. Zajebisty dodatek oraz w sumie to główny składnik domowych keto lodów. Na pewno będzie vlog, na którym pokażę Wam, jak zrobić takie pyszne, naturalne keto lody. Zobaczcie, co tu się dzieje. Jest sobota. Nie ma mięsa. Ludzie wszystko wykupili. Głodne to. Głodne, nie na żarty, wszystko wykupili. Słuchajcie, z tym mięsem dzisiaj jest straszna lipa. Chciałem kupić mięso wołowe mielone lub nawet wieprzowe, albo gotowe takie burgery i chciałem Wam pokazać vloga, jak zrobić takie domowe keto burgery, z czego zamiast bułki byłyby pieczarki, takie specjalne, duże, grillowe pieczarki. No niestety ludzie na weekend wszystko wykupili i dupa. Ale na pewno taki vlog będzie, także subskrybujcie kanał, obserwujcie, będą takie vlogi. Wszędzie znajdzie kosmetyki, nawet w Biedronce. Mają jakieś keto kosmetyki?
Nie.
Najlepszy keto kosmetyk to smalec. A tak naprawdę to masło kokosowe, nie? Masło kokosowe jest w sumie dobre na... Znaczy olej kokosowy jest dobre na wszystko praktycznie.
Cheddar w plastrach. I jajka w super promocji. Dwa opakowania. Taniej. Oczywiście jajek nigdy za dużo. Zatem bierzemy oczywiście jaja z kur z wolnego wybiegu. Bierzemy. Kawa, czyli coś, bez czego nie wyobrażam sobie poranka. Niestety mojej ulubionej MK Cafe nie było, dlatego dzisiaj Cipo. Między innymi dlatego nienawidzę takich sklepów. Zostawią i nie można przejechać. I my już po zakupach jesteśmy w domu. W ogóle zobaczcie, daliśmy 217 zł, ale z akcji Kupuj co Polskie, wartość Kupuj co Polskie w Twoich zakupach 201 zł 65 groszy. Czyli praktycznie wszystko to, co tutaj widzicie, zostało wyprodukowane w Polsce. Wspieramy naszych polskich przedsiębiorców, rolników i w ogóle wszystkich Polaków. Wspierajmy się nawzajem. Tak jak, kochani, Wam mówiłem, wziąłem truskawki mrożone. Niestety zapomniałem, że skończył nam się erytrytol w domu. Jeżeli ktoś nie wie, co to jest erytrytol, jest to taki cukier, który nie jest trawiony przez nasz organizm, dlatego żadnych kalorii nie dostarcza, natomiast ma prawie taką samą słodkość jak biały cukier. I dlaczego o tym mówię? Bo chciałem Wam pokazać przepis na te właśnie super keto lody, lepsze od lodów ekipy. Tak, lepsze, bo naturalne lody, którymi naprawdę można się najeść. I serdecznie polecam każdemu. Na pewno będzie vlog, na którym pokażę Wam, jak je przygotować. Dlatego jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, no to Was teraz do tego zachęcam. Tak samo właśnie nie było erytrytolu, nie było zbytnio dużo mięsa, sami widzieliście, ja ubolewam nad tym, bo jestem wielkim mięsożercą, po prostu uwielbiam, no i tyle. Chciałem też Wam pokazać przepis przygotowanie takich domowych właśnie burgerów. Tak jak mówiłem, zamiast bułki są takie pieczarki, nie pamiętam jak to się nazywa ta odmiana, coś na P, ale takie gigantyczne, naprawdę wielkości. Jakie? Portobello, tak, chyba włoskie. Portobello. Wielkości właśnie mojej pięści, gdzie można właśnie tymi pieczarkami zastąpić bułki. No niestety sobota, wszyscy się wcześniej rzucili na zakupy. Jakby kurwa wojna miała być i wszystko miało być zamknięte na 3 miesiące. Trudno. Ja dziękuję Wam, że obejrzeliście mojego vloga do końca. Zapraszam, abyście obejrzeli jeszcze poprzednie. O subskrypcji już mówiłem, ale również zapraszam Was na mój Instagram oraz grupę Widzowie Przemysława na Facebooku. Dziękuję serdecznie i do następnego. Cześć.